Cześć, z tej strony Ola. Dzisiaj zaproszę Cię na 10-minutowe flow, sekwencję dla zapracowanych, którzy potrzebują oderwać się na chwilę od biurka i rozluźnić ciało. Zaczynamy. Rozpoczniemy w pozycji dziecka. Przenieś ręce do przodu. Skoncentruj uwagę na oddechu. Z kolejnym wydechem okrągłe plecy przejdź do klęku. Wdech, usiądź z powrotem na pięty. Wydech okrągłe, wdech na pięty. Jeszcze 3 razy. 2. I ostatni raz. Zatrzymaj w klęku i zacznij bardzo łagodnie przenosić ciężar ciała raz na prawo, raz na lewo. Poruszaj biodrami. Wypychaj biodra. Jeszcze 4, 3, 2, 1. Wracamy do siadu. Z prostymi plecami do góry, z okrągłymi w tył i wdech, i wydech. I jeszcze wdech, wydech. Ostatni raz. Usiądź na pięty. Teraz duże koła zataczaj barkami. I w drugą stronę. Daj ramiona do tyłu. Zacznij oddalać. Jak najdalej możesz, jeszcze przenoś ręce do tyłu. 4, 3, 2, 1. Odwrotnie ustaw dłonie. 4, 3, 2, 1. A teraz szeroko otwórz klatkę i mocno zamknij. Otwórz i zamknij. Ostatnie 2. Zostań w pozycji. Idź na chwilę do psa z głową w dół. Na zmianę powciskaj pięty. Raz prawa, raz lewa. I jeszcze chwilę. Powypychaj biodra, rozluźnij się i przejdź z powrotem do siadu. Tym razem usiądź w siadzie skrzyżnym i daj prawą rękę górą. Postaraj się połączyć łokcie i dłonie. Jeżeli nie będziesz w stanie połączyć dłoni, to możesz złapać w ten sposób, a jeżeli dasz radę, to zatrzymaj. I teraz spróbuj zrobić to w taki sposób, żeby barki ściągnąć w dół, a łokcie unieść do góry. Trzymamy przez chwilę.
I z wydechem skręć w jedną stronę, powrót i w drugą stronę. Rozluźnij. I druga strona. Tak samo tutaj możesz złapać w ten sposób, możesz spróbować połączyć barki w dół, łokcie do góry. Odciągasz łokcie od klatki piersiowej. I w jedną stronę skręt, powrót i w drugą. Rozluźnij. Z wydechem tyło pochylenie miednicy, wdech przodu. Wydech i wdech. Ostatni raz. Skręt, wydłuż plecy na jedną stronę. Wdech i wydech, może jeszcze trochę pogłębisz. Wracamy do centrum. Wdech, wydłużamy plecy, wydech, druga strona i pogłębiamy wydech. Wracamy do centrum. To teraz spróbuj połączyć łokcie i dłonie. Spróbuj docisnąć do siebie. Zaczynamy unosić ramiona do góry, ale cały czas masz połączone łokcie. Tak wysoko, jak jesteś w stanie, unieś. Dociskaj do siebie ramiona. Jeszcze chwilę. 4, 3, 2, 1 i luz. Znowu rozluźniamy ramiona. I naprzemiennie jeszcze raz na prawo, na lewo. Wydech. Wdech do centrum. Zatrzymujemy. Głowa idzie w bok, dokładnie uchem do barku. I teraz spróbuj ściągnąć brodę w dół. Kiedy ściągniesz brodę w dół, zacznij przeciwną stronę, ciągniemy rękę do boku. Jeszcze, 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 jeszcze. Poczuj rozciąganie ramienia, szyi. I cały czas ciągniesz brodę w dół. Wracamy i druga strona to samo. Idzie głowa w bok, uchem do barku i broda jeszcze w dół. Ręka druga wędruje do boku. Rozciąga, jeszcze wędruje. Zatrzymaj tutaj.
I wracamy do centrum. To jeszcze raz. Spróbuj połączyć łokcie, ściągnąć barki w dół, unosić do góry jak najwyżej, ciągniesz, cały czas napierasz. Postaraj się tak pracować, żeby łokcie były jak najbliżej siebie, napierały na siebie ramiona, ale barki ściągaj w dół i żebra w dół. Ostatnie, napieramy. 4, 3, 2, 1 i luz. Wydech, tyłopochylenie miednicy, wdech przodu i znowu wydech i wdech. Jeszcze. Ostatni raz. Zatrzymaj. To teraz prawa ręka idzie do tyłu i staramy się dać dłoń między łopatki. Zatrzymaj tutaj. Spróbuj teraz odciągnąć łokieć od głowy, od szyi i może uda Ci się też oderwać dłoń. Co się może wydarzyć? Zrobisz to z wygięciem, to teraz próbujemy schować żebra, utrzymać neutralną pozycję kręgosłupa. Jeszcze odciągaj rękę i rozluźnij. Druga strona. Żebra w dół, za głowę, dłoń między łopatki i zaczynamy oddalać rękę. Żebra trzymamy. Możesz nawet drugą rękę położyć sobie na żebra, zamknąć żebra i do środka. I rozluźnij. Ok. Zrób teraz jeszcze raz skręt do boku. Tym razem spójrz w jedną stronę. Wyciągnij rękę do boku, czyli jak patrzysz w lewo, to lewa ręka. I teraz zegnij łokieć i chwyć za głowę, tak bardziej z tyłu, za czaszkę. Broda w dół. Przeciwna strona, ściągnij bark w dół. Jeszcze trzymamy. Oddychaj spokojnie, nie za mocno ciągnij. Wszystko jest na 30%. Wracamy i druga strona. Skręcamy w bok, ręka do boku i zaczynamy. Odwracamy dłoń, chwytamy za czaszkę i brodę ściągamy w dół. Ściągaj delikatnie. Koncentruj uwagę na oddechu. I rozluźniamy. Połącz dłonie w okolicy mostka, wydłuż plecy. Na wdechu skręć w prawo, na wydechu w lewo i w szybkim tempie.
Skończ na lewo, na wydechu. Odłóż ręce na kolana, zatrzymaj na chwilę. Wyrównaj oddech. Otwórz oczy. Prawa ręka do przodu, wypchnij mocno dłoń. Poczuj rozciąganie w okolicy nadgarstka. Druga strona. Rozluźnij dłonie. Powoli przenoś ciężar ciała do przodu, zostaw ręce z tyłu, proste plecy. Z okrągłymi plecami wracamy w górę. Odwrotnie skrzyżuj nogi i jeszcze raz ciężar ciała do przodu, proste plecy. Z okrągłymi w górę. Na koniec ostatnie skręty. Długie plecy, wdech. Wydech pogłębiamy. Powrót do centrum, druga strona, wdech i wydech. Wróć do centrum. Daj ramiona do góry, połącz dłonie z wydechem bliżej klatki piersiowej. I jeszcze raz wdech i wydech. Bardzo dziękuję Ci za tę praktykę. Możesz wracać do pracy. Do zobaczenia na kolejnej lekcji.